Świat, Wielka Sodoma i Gomora, a przede wszystkim Eurosodoma ma wyznaczony taki los. Eurosodoma. A szósty wylał swą czaszę na rzekę wielką, na Eufrat, a wyschła jej woda, by dla królów ze wschodu słońca droga stanęła otworem. W wielu objawieniach maryjnych, także w wizjach świętych, jak świętego Ojca Pio, jest powiedziane, ludy Azji wykonają wyrok na Eurosodomę. Dlatego Maryja mówi, poświęćcie Rosję niepokalanemu sercu Maryi. Rosja, Chiny, Islam są przygotowaną karą Bożą na Eurosodomę. Tak jak na Izrael przyszła Asyria, później przyszedł Babilon. I tak samo wyrokiem Bożym na Eurosodomę będą ludy ze wschodu. I to nas wkrótce czeka. W tej konferencji Zmiany klimatyczne, znaki czasu i Nowy Rzymski Panteon pokazałem też zdjęcia Eufratu z poszczególnych lat, jak gwałtownie wody Eufratu opadają. Systematycznie i proces jest jednoznacznie wskazujący, że niedługo apokalipsa nam się dosłownie wypełni, wyschną wody Eufratu. I tutaj właśnie to będzie ten, kiedy będą mówić pokój, bezpieczeństwo, tak nagle przyjdzie na nich zagłada. Tu zacznie się pierwsza kara ognia. I w Apokalipsie jest powiedziane, kto ma zginąć od miecza, zginie od miecza, a kto ma pójść do niewoli, pójdzie do niewoli. Dokładnie parafraza słów z czasów Sodomy i Gomory. I to jest pierwsza kara ognia. Będą zabici, będą złupieni, będzie głód. I to właśnie opisuje ta plaga. Proszę. Przejdziemy teraz do drugiego opisu, szóstej plagi. Tam była czasza, tutaj mamy właśnie trąbę. Proszę zobaczyć. Uwolnij czterech aniołów związanych nad wielką rzeką Eufratem. Widzimy? Dokładnie o tym samym jest mowa, by pozabijać trzecią część ludzi. Mówię, dlaczego mamy trzecią część ludzi? O tym Matka Boża też mówi w Fatimie. W XX i w XXI wieku zabito obecnie, szacuje się około 1 200 000 000 dzieci nienarodzonych. A Pan krew brata twego woła do nieba. I Bóg działa łeb za łeb. To sobie policzmy za samą aborcję, ilu musi zginąć. I tylu zginie. Plus inne grzechy czekają w kolejce. Musimy sobie dokładnie uświadomić, jak działa Boża Sprawiedliwość. Boża Sprawiedliwość działa dokładnie tak.
1 do 1. I miasto święte będzie deptane 42 miesiące. Proroctwo z La Salette'u, znane oczywiście przez Kościół już w XIX wieku. Rzym straci wiarę i stanie się siedzibą Antychrysta. Czyli Antychryst nie będzie zabity przez człowieka, tylko tchnieniem ust właśnie Bożych. I ten opis tutaj pasuje. Kto dożyje 1335 dnia, to by oznaczało, że właśnie jest to czas tych kataklizmów, które są związane z tymi trzema dniami ciemności i czasem paruzji. Dlatego szczęśliwy, kto dożyje 1335 dnia. Będzie to dotyczyć tych, którzy nie mieli znamienia bestii i przeżyli prześladowania, tak trzeba to rozumieć, ta mała trzódka.